Kacpra.
Hej, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj ze mną jest i przyszła kolejna mini puszka.
Kacper.
Tak, w niej znajdują się, jest pięć saszetek, jedna karta z limitowanej edycji, jedna karta specjalna i, i tyle. Tutaj. I gramy dzisiaj taki meczyk, Borussia Real. I najpierw ja otwieram po jednej saszetce, pod koniec tata otwiera piątą i jak się trafi Borussia, to będzie punkt. A jak się nie trafi Borussia, to nie będzie punktu.
Dasz mi to, dasz mi to.
No i mamy Legię Warszawa, to jest y, ulubiony klub Kacpra.
Karta specjalna.
No.
Odłóż na bok albo wsadź do góry. No gdzie tu ją wkładasz? Mecz jest teraz. Legia miała swoją szansę w Warszawie.
Dobra. No i się nie udało.
Pięć saszetek.
Pięć. Wybierz sobie tata jedną.
Z góry. Dla, dla mnie.
Z góry.
Mati, otwieraj pierwszy dwie, potem Kacper dwie.
Ja Ronaldo. O, ja Ronaldo. Ronaldo otwarty. To będzie miał. Znając życie.
Liczymy punkty. Kto trafi, bez znaczenia. Borussia to Borussia, Real to Real.
Lallana. I o. Robert Huff. Huth.
H, H.
Huff. No i tak, idziemy dalej. Motta, Saul i Khedira.
zero zero. No dobieraj drugą.
Khedira kiedyś grał w Realu.
Drugą od razu.
Od razu? To dobra, to ja biorę tego gościa.
Tak.
Nie, ja wezmę Messiego. Wziąłem dwie najlepsze saszetki i się okaże, że będą to najlepsze saszetki. Dobra, jest, poszło. Jose Fonte.
Sprzątam.
Le- Lester.
Leicester. Leicester.
Isla. Veltman. Potuk i Pardo.
zero zero.
Dobra.
Teraz Kacper.
Proszę, Messi.
Messi.
Leicester.
Leicester.
Multiple, tak jest. Może być.
Bibusz.
Dibusz.
Kile, Kilesen.
Już w Barcelonie jest.
Wistel.
Witsel.
I Choupo-Moting.
Czyli zero zero. Drużyny postawiły na żelazną obronę. No na razie logo to Legii to powtórka. Leicester chyba nie mieliśmy jeszcze, nie? Czyli saszetka z Leicesterem. I znowu Argentyna.
Otamendi.
Otamendi.
Miralem Pjanic. William. Neuer. Fernandez. I Dżumba.
Dziuba. No to ładnie. To teraz czas, czas na rozstrzygnięcie. Ostatnia saszetka zadecyduje o wyniku meczu.
Borussia tylko za dwa. A Realu za jeden tutaj.
O, kartka za zero i lecimy. Ribery, Juan Fran, Medel, Cordona z Kolumbii i, i, i Cedric,
I karta specjalna.
Gerard Piqué.
Gerard Pirku.
Ale co się stało? Jakaś kontuzja musiała być. Sędzia przedłużył mecz. Sędzia przedłużył mecz, no niestety.
No to tam jeszcze takiego cztery połowy bym mógł przedłużyć.
No.
E, tam już nie mów tak. Tyle mecze nie trwają.
Do gry.
I teraz jest czas, doli- czas doliczony.
Rzuty karne jeszcze.
Leicester Okazaki. Sestak. Zegelar.
Nie.
Renato Augusto. Już emocje sięgają Zeniku, Zenitu. Guerreiro. I karta specjalna Barcelona. O, <laughs> patrzcie się. Barcelona.
Ale to szybko.
No nie no. No Boże i powtórka.
Teraz jeszcze rzuty karne.
Jeszcze rzuty karne.
Nie, to nie jest mecz pucharowy.
To jest to się
Niestety to jest grupowy, wystarczy. A limitką jest, jak już niektórzy spostrzegawczy byli, bo Mati to tak otwierał dyskretnie.
zdupczyłem.
William Car- Carvalho, zawodnik Sportingu Lizbona. Czyli no niestety bez brameczek, także chyba lepiej będzie w najbliższy wtorek oglądnąć mecz Sporting Legia, bo tam przynajmniej będą bramki.
Chłopaki, liczcie szybko. Jaki by był wynik Sportingu z Legią?
To zrobimy? <laughs>
Sporting, patrzcie się. To jest Ferencváros. Jest raz Sporting.
Legia znaczek.
I znaczek jest jeden.
Znaczek się nie liczy, bo to był, była karta specjalna.
O.
Specjalnie wsadzili do puszki, bo żeby Legia wygrała. No niestety, Legia przegra. A czy jeden zero? Oby, oby przegrali jeden zero. No to żegnamy się, zapraszamy na kolejne filmiki.
Zapraszamy.
Pa!
Narka.